Gdzie my jest?
Jesteśmy tu.
A idziemy tam.
<laughs> I no właśnie, <clears throat> znajdź nam coś do robienia. Ja proponuję pociś główną misję, tam na północy.
No i może być. Nie może być.
Dobra, gdzie się możemy najbliżej tam? Tu kryjówka, to punkt, do punktu kontrolnego pewnie.
O.
Kotlok daj hekserowi, do kabzy mu pociś. No już się nie mogę doczekać. Ja dopiero czwarty odcinek, słuchaj, nie wiem, tam publikuję, a my już nagraliśmy pewnie ze 30. Także no. Tak to działa. O, ile tu dobroci. Uuu, topowe. Ładownica KL. Szansa uuu, jaka siła umiejętności, ty. Gdzie tu jest ten? O, ale będę tego używał. Ale będę używał, ty. Ładownica.
Będę to strzelał.
Zaraz, gdzie ona jest w takim razie? Nie, nie, no to co to jest ta ładownica KL w takim wypadku? Czy jakiś głupi jestem, nie wziąłem.
No to pewnie jest kabura.
Aha, okej. Pancerz. Tylko tak się nazywa. 1123 AP mam. O! A to jest zabicie przeciwnika zwiększa obrażenia od broni o 1% za każde 20 tysięcy punktów maksymalnego poziomu pancerza. Aha. Okej. No ale... A gdzie to już... Już zgubiłem wyjście. To jest jeszcze coś śmiesznego, jeszcze jakieś coś. Tu jest... A. Żywność.
Tam.
Żyzność.
Papu.
No to pociskajmy. <clears throat>
Dobra.
Uważaj, gdzie tym strzelasz, ty. Bo jeszcze kogoś trafisz.
Całkiem nie przez przypadek.
No na pewno. <laughs> Dobra, to ja sobie wyciągnę to snajperę i... Ale będę strzelał ze snajpery, ty. Mi się buf odpalił z wykrywaniem, będę chodził i szukał. Coś widzę, że ulice puste.
Dobrze, mniej nas będzie widać. Dzisiaj gramy po tajności, a nie jak zwykle. <clears throat>
Wiem. <laughs>
Znaczy mam takie wrażenie, że w tej grze można było więcej pocudować, jeżeli chodzi o taką, powiedzmy, czystą skradankę, no nie? Dodać na przykład skradanie.
Patrz.
Dobra, wyciągam pompkę.
Za tobą. Za tobą.
No to zdejmij go, a nie mi mówisz, że za mną.
Mogę, przeładowuję.
A no to ja poczekam. No i...
Może.
O, kurna. I wyszło jak zwykle.
<laughs>
<laughs> Ten do mnie za tobą. Za tobą.
Zleciał.
Kurwa, za tobą, halo.
Halo, mówię do ciebie. Nie, bo i obok mnie lutował mnie.
Wiesz, nie żeby coś, ale pewnie no tam masz dwie bronie, nie jedną.
Ale obok mnie stał, też mnie lutował.
No dobra. A tam się coś strzelają. Noż to w dupę węża. Dobra, ten mój dronik to kurde i takich ciśnie, jak ja ich nie cisnę. Nie mam takich obrażeń pociskowych.
This motherfucker.
Dobra. Dobra, plac czysty. Dobra, bo oni się tam będą strzelać i strzelać i... Do czego tam się strzelać tyle.
Chodzimy.
Tylko pamiętaj, nie na pełnej.
Na pełnej, okej.
No i, och, i cały... O ty, jak to fajnie.
Nie, nie, nie.
Ej, zaraz, ale to się podświetla, jak ja się za tym kryję. O.
Back.
Lewa. O. Ten jak biegnie na mnie. Dobra.
Elo?
<laughs> Jeszcze biegną. Kurde, no przynajmniej dobrze, że widzę, gdzie się chowają. Kurde, śmieszna rzecz. O, widzę tu jakąś skrzyneczkę. Z jakimiś materiałami. Oj, tu widzę jakąś skrzyneczkę.
Pompa.
Tylko jak tam dojść? Tutaj za tymi tymi. Tam jest skrzynka jakaś. A, o, tu. O. <laughs> Nie, kurna.
Ciemno, to nie widać.
O, bez tego wykrywacza to by nie pykło. Hops. A jeszcze schodzimy na dół. 500 metrów pod ziemią.
Że co, że niby ten? Dobra.
No ty może nie miej takich dobrych pomysłów, wiesz?
<laughs>
No. Bo ja już słyszałem w tym twoim głosie. No dobra, no to jak tak, no to... <laughs> Ło. Miecze by się tu przydały. No jakbym wpadł z mieczem między nich, kurna, jakbym tam ich powycinał, to by był spokój.
O.
Jak wywołać panikę na przeciwniku. Wyciągnij katanę, wbiegnij pomiędzy przeciwników i zobaczymy.
Na daleko.
Dobra, ja...
Jeden zdjęty. Drugi zdjęty. Trzeci zdjęty.
Dobra, no snajpa to nie jest mój przyjaciel najlepszy. Jeszcze idą? Tak, gęsiego, gęsiego. Przeładowuję. Ja ewidentnie muszę sobie zmienić broń. To jakby... Nie, snajpy to nie są moje w ogóle. No, już lepiej.
O, snajper na górze.
O kurde. Namalował. O.
Czekaj, ja muszę granat zabrać ze sobą. Przecież przy takim AP to ten granat to ma mega leczenie.
Identified as Division agents.
Okej.
No way the Outcast could have taken out an entire squad in a fair fight. It's not possible.
Znowu Predator.
Jak nic.
Electronic device detected.
What the... I są.
Dobra, ja biorę tego tu właśnie i pompka. Drzwi po lewej. Uuu.
Serious trauma detected.
Wypalili.
Online computer detected.
Online komputer.
The computer to sync Isaac with their comm system. Hopefully we can get a 20 on our team. If they're in any shape to answer.
Dobra, hakuję online komputer.
Connection established.
Hello? Can you hear me? This is Manny Ortega with the division.
Manny, thank God. It's Maya. I'm all that's left on our team. We couldn't get the note back online.
It's Maja.
I salvaged some equipment that will get the White House note connected to the national network, but before I could get back, those crazy fucks showed up.
Pszczółka Maja.
You gotta get me out of here.
<laughs> Nie. <laughs> Znaczy ratujemy, ratujemy, ale nie za darmo. A zasobniczek na ten poziom sobie otworzyć. Aha, jakaś pumpka. No pumpka to też nie jest zły pomysł. <clears throat> Pumpka. Jakiś tam celowniczek. Jakiś tam uchwycik. A, i tyle. To jeszcze pomaluję ją. O. Sektor F. F jak fuck. May. O.
Op.
Time to die. Słuchaj się pana.
Co, duchy to otworzyły, czy o co chodzi? Przeładowuję. Troszkę mnie oćmiło.
Jebani kamikadze.
Następni. Ło, shit.
No już był blisko.
Critical.
Tea.
Down.
Wybuch mi w ryj prosto. Gdzieś go słyszałem.
Portable device detected.
Okej.
Clear.
Oni jacyś skuci.
O, na dole.
What the hell?
O.
Prawa.
Jo, twoja mać. Co to było?
Uuu.
Immediate medical assistance needed. Agent out of action.
Co za normalnie.
That bitch can't hide forever.
Dobra.
Kill those motherfuckers.
Patrzę prawą.
Kill.
You will suffer.
Nice.
Dobra, spokój. Przeładowuję.
For now.
Otwieram drzwi.
Hurry.
Help is on the way, Maya. Sit tight and just try to stay calm.
Czekaj, lewa, prawa? Idź lewą, ja pójdę prawą. A nie, tu się nie da. Aha, okej. Bez znaczek, że się nie da i się nie da. O. Pogięło ich z tym miotaczami ognia. Okej.
O!
You gotta put out the flames. I don't know if Maya has any fireproof gear.
Dobra, chyba luzik.
Chyba czysto.
Nie? Mhm.
Electronic device detected.
Take the knife.
I don't know if I can do this.
Yes. You can. Take it. Good. Very good. Don't be afraid.
I am afraid.
I know you are. I understand. You look at this wretched thing, and you see a human being. And how could you hurt a human being? Do you know this man?
No.
Tell him what you did.
I have to move. Someone's trying to break in.
Noż w dupę węża, jeszcze będę za nią gonił. Przecież już jesteśmy ze 30 metrów pod ziemią normalnie. Które my to piętro? Z piąte albo szóste zrobiliśmy jak nic. Dobra, widzę ją. To otworzę skrzynkę, póki ona żyje. <laughs>
I'm safe for now, but I don't think they're gonna stop coming after me. I don't know what I did to make them so mad. You have to stop them. They're coming!
Shit.
Ja lewo zabezpieczam.
Dobra.
Here they come.
<laughs> Shit. No zaraz ktoś, no.
Koksu idzie na środek. Ale on jeszcze trochę zanim tu przyjdzie.
Dobra, to ja sobie świnię przeładuję.
Będę wychodzić.
Góra lewo widzę. Okej, prawa czysta.
Szedł.
O, gościu jest.
Ale kurwa, jest mało.
Rzuciłem ten.
Okej, wszyscy cali zdrowi.
No jeszcze.
Dobra, to ja zabieram granacik. To było dobre.
Gitara.
If you hadn't have shown up when you did, <clears throat> I'll head back as soon as the escort team arrives.
Ja wiem, spodziewałem się jakiejś fajnej skrzyneczki.
With the equipment Maya recovered, we can restore the Shade network across the entire country. I'll send a team to assist Maya and retrieve the Fallen for a proper burial.
Hostile broadcast detected.
To nie mogliśmy wejść od tej strony, bo tu widzę, że jakoś było szybciej. <laughs> Dobra, dajmy, że się nie dało. Jeleń, goń się. No.
Żeleń?
Żelę. Coś nie mogę przez żywopłot przejść, ty. <laughs> Dobra, czekaj, nie zniesę tej propagandy. O, są jakieś przeciwniki tam są. <clears throat> Dawaj ich sprujemy.
Serious trauma detected.
Ale mnie przytulili. O, czekaj, bo mi jeden z nich powiedział, żebym mu dał covera. To go coveruję kulami. Tak go przykrywam. Ale go przykryłem. Kołderkę mu taką z kul zrobiłem, wiesz? Taką kolczugę z łusek. Ale mnie pruje.
Hostile broadcast picked up.
Dobra. O, to ty se zajmij miejsce na górze, ja tu odpalam tą audycję.
There's a sickness coming. You can't hide from it. High walls and guns won't protect you from it. Nobody will escape when we unleash this poison onto the city.
Gdzieś pode mną są super.
No, widzę ich. Okej, idę po kluczyk ja.
Access key detected.
O! Gościu już ci wbiegał na drabinkę.
Halted. Manual override.
Dobra, mam, biegnę już.
Hostile broadcast.
Ha, parkour.
Progress resumed.
Gdzie te chłopaki? O, dalej idą tam.
Manual override required.
Anal override required. Także dosiadaj go. Okej, everything is okay. Hua.
Zajmijmy punkt kontrolny i kryjówkę sobie odblokujmy.
Dobra.